A dzisiaj przejedziemy się pociągiem piętrowym Kolei Mazowieckich z E U czterdzieści siedem zero zero pięć na czele z Warszawy Zachodniej do Mińska Mazowieckiego po torach podmiejskich. Raz, dwa, trzy, cztery wagony. Pociąg ma odjazd za około trzy minuty. O proszę. Idziemy na górny pokład. Tu jest dosyć mocno zaparowana szyba, a tu już troszkę mniej. Drzwi się zamykają i lada moment wyruszymy w kierunku stacji Warszawa Ochota. I ruszamy, a w tle pociągi w kierunkach przeciwnych. Jedziemy pociągiem osobowym Kolei Mazowieckich z Warszawy Zachodniej do Mińska Mazowieckiego po torach podmiejskich. Mamy całe górne piętro dla nas, przynajmniej do najbliższej stacji. Jak widzicie, dzisiaj jest deszczowo, stąd szyby są trochę mało przezroczyste. Ruszyliśmy leniwie, ale teraz się dosyć fajnie bujamy.
Tu mamy różne biurowce i oczywiście po lewej stronie za chwilę będzie Warszawa Główna. Aktualnie możecie zobaczyć tor, który prowadzi właśnie na tę stację i jakieś tutaj odbywające się wciąż prace. Na Warszawie Głównej zapewne będzie stać pociąg Flirt, parowozy stacji muzeum, czyli Muzeum Kolejnictwa. I mamy wspomnianego Flirta, faktycznie stoi, a my zbliżamy się do Ochoty. A tu mamy przystanek Warszawa Ochota W K D. Troszkę się spóźniłem z pokazaniem go. I wjeżdżamy na przystanek osobowy Warszawa Ochota, na którym stoi skład Kolei Mazowieckich z Warszawy Wschodniej do Radomia. Tłumów na peronie Warszawa Ochota nie ma, więc może się okaże, że będziemy mieli górny pokład także do stacji Śródmieście. A tymczasem kibelek pojechał i zostaliśmy sami. Drzwi się zamykają i jedziemy. Mamy widok na tory dalekobieżne, które prowadzą na stację Warszawa Centralna, a my za chwilę odbijemy torami podmiejskimi w kierunku Warszawy Śródmieścia.
I tu mamy Warszawa Śródmieście W K D i stojące składy E N dziewięćdziesiąt siedem. Tu prześwituje Warszawa Centralna, a my za momencik dojedziemy do Śródmieścia. Pociąg piętrowy na Śródmieściu. Zawsze mi się taki widok bardzo podoba. A pierwszy raz sam mam okazję takim pociągiem się przejechać tutaj. I bardzo się cieszę, że mogę wam to także pokazać. I jesteśmy na Śródmieściu. E U czterdzieści siedem traxx, bardzo fajna lokomotywa. Bardzo ładne barwy Kolei Mazowieckich. Zobaczymy jeszcze odjazd tego pociągu w kierunku Warszawy Powiśle.
Pociąg osobowy do stacji
Sygnał do odjazdu mamy.
przez stację Warszawa Rembertów, Sulejówek Północny odjedzie z toru przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy do stacji Mińsk Mazowiecki przez stację Warszawa Rembertów, Sulejówek Północny odjedzie z toru przy peronie pierwszym. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Kierownik daje sygnał do odjazdu i lada chwila pociąg wyruszy w dalszą drogę. I tak się dzieje. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się. Cześć.